Witam wszystkich miłośników gier komputerowych, z tej strony Wkurzam Cię, a to jest kolejny odcinek z gry Storage Hunter Simulator. Jeśli jesteście nowi na kanale, koniecznie zostawcie suba, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz bez zbędnego gadania zanurzmy się w świat gry. Dobrze, moi drodzy, od czego byśmy tu mogli zacząć? Oczywiście od aukcji. Jest... O! Na drugim poziomie się to jakaś, jakaś nawet, że nam trafiła. Dobra, jedziemy w takim razie. Yy, zajedźmy gdzie? Jak ja tu powinienem jechać? Zajedźmy sobie może tu. Dzięki czemu sprzedamy sobie to wszystko, co mamy na bace. Podbijemy trochę level. I będziemy coraz bliżej naszego upragnionego lombardu w mieście. Aha. Dobra, nie będę pół godziny stał i czekał jak nie wiadomo kto. Więc jedziemy w takim razie od razu na licytację. Dobra, bujnijmy się tędy. I jesteśmy praktycznie na miejscu. Zobaczmy, co my tu mamy. Dzisiaj mamy wtoreczek, ok, więc... Oj! Och, wyszliśmy, więc udało się nikogo nie przejechać, bo tak to byłby katastrofa. O, już widzę, że magazyn będzie drogi, bo ta maszyna jest droga. No dobra. Myślę, że koło osiemset na spokojnie można, można wylicytować. Dobra, podbijamy o stóweczkę. Druga stówka. pięćset osiemdziesiąt, możemy o cztery dyszki podbić. siedemset, siedemset czterdzieści. Mamy to. Chłop już machał ręką, ale byliśmy pierwsi, więc udało się. siedemset czterdzieści jeden kosztował nas magazyn. Zobaczmy, ile uda nam się z niego wyciągnąć. Dobra, stańmy sobie tak. Yy, tą skrzynkę podsunę troszkę dalej. Dobra, to możemy sprzedać i zobaczcie. Automat do gier. Mówiłem, że drogi item. Mówiłem. Yy, nie tak, nie tak, nie tak. Tak bym chciał go postawić. O, idealnie. Yy, metalowa skrzynka. czterdzieści trzy. No dobra. Niewiele, ale zawsze coś. Tu mamy skrzynkę. Uuu, zobaczcie, co się wydarzyło. Ale stół wystrzelił. Stół sto pięćdziesiąt prawie. Czy wejdzie mi tak? Fajnie było, jakby tak wszedł.
O, może być, może być. No nawet nie jest najgorzej. Dobra, młotek. To są akurat grosze. Halo, młotek, tutaj, tutaj bym chciał cię schować do skrzynki. Halo. Och, ten młotek. To możemy sprzedać. Tutaj mamy stary bagaż, to też nie będzie wiele warte. No chociaż osiemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem dolców drogo nie chodzi, nie? Możemy go tu postawić, o. W ten sposób, co my tu mamy? Książka. W kategorii śmieci. Jejku, czemu to ja tak nie mogę trafić? Co tu się dzieje? Garnitur. sto dwanaście. Nie jest źle. Wróćmy, połóżmy. I wsuńmy go, go jakoś może. Średnio to wyszło, no ale dobra. To możemy usunąć. Krzesło ogrodowe, zobaczcie. Cztery stówki. Figurka sowy. dwadzieścia osiem, no to jest, to jest mało warte. Myślałem, że będzie więcej. Ale zobaczcie, globus na stojaku. czterysta dziewięćdziesiąt. Urna. dwieście dziesięć. Gliniany garnek. No i tak zobaczcie, no trochę, trochę to jednak wszystko zaczyna nabierać kształtu. Zobaczcie, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, z tej aukcji w ciemno ugraliśmy ile tam? trzysta dolców? A tu już mamy na czysto tysiąc, tysiąc trzysta, nie? Dlatego właśnie uważam, że tamte aukcje w ciemno się słabo opłacają. Dobra, powiedzmy, że tak niech sobie leży ta urna. Eee, globus. Czy go postawię tak? Chyba tak, nie powinien. Oj, panie globusie, proszę nie spadać. Tak bym chciał, żebyś stał, ale nie, żebyś nie spadał chciałbym. A może go położymy po prostu, o. Dobra, powiedzmy, że niech leży. Eee, stół marmurowy. sto pięćdziesiąt. Tutaj z tyłu, dobra. Grzejniczek, tutaj też koło stówki będzie. sto trzydzieści dziewięć, zobaczcie, widzicie? dwa trzysta. No, dobra, powiedzmy, że jakoś tam się udało. dwa trzysta, gdzie wydaliśmy tylko siedemset, nie? Jest to duża przebitka. No i od razu widać mniej więcej, jak się kupuje, nie? Co tu jest. Można się przygotować. Tylko że no wiadomo, w tych, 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 tych aukcjach w ciemno te itemy są mniejsze, nie? Można zrobić na przykład dwie czy trzy takie aukcje w ciemno i to wszystko nam na nasz samochód wejdzie. A tutaj z jednym magazynem się męczymy, nie? Ale nie, nie ma tragedii. Dobra, ten gliniany, gliniany garnek, tyk i mamy to. Yy, mamy to. Dobra, to co? Do lombardu sprzedajemy i wracamy na kolejną aukcję.
dwa trzysta do przodu. Fajnie byłoby z tym, kurczę, pojechać tam do naszego magazynu powystawiać, ale powiem wam szczerze, że średnio się to opłaca, nie? Bo to dużo czasu się traci, żeby tam dojechać, więc tutaj do Lombardu mamy dużo bliżej. Ten globus jest jeszcze o tyle duży, znaczy mówię o tym, że różowe itemy, nie? Powiedzmy, mógłbym sobie trzymać, ale ten globus jest o tyle duży, że dużo miejsca zajmuje. Ten imbryk ewentualnie moglibyśmy trzymać. Dwa mamy imbryczki. Dobra, sprzedajmy to. Globus również poleci. Powiedzmy, że te imbryki przytrzymam. Dobra, dwanaście klocków. dwudziesty drugi level wbił, więc spoko. Ale do dwudziestego, do trzydziestego jeszcze trochę nam brakuje. Zamknijmy pakę, żeby nam nic nie wypadło. I zapiszmy się na kolejną aukcję. O dwunastej mamy kolejną. Dobra, to sobie dojedziemy w tym czasie. dwudziesty drugi level. Czyli jeszcze mamy dwie. To może ten dwudziesty czwarty się uda wbić. Może. Pod warunkiem, że będziemy tutaj wszystko wiedzieć sprzedawać, nie? Dobra, da-, dawajcie tą dwunastą. Te wiadomości możemy sobie przeczytać przez ten czas. Kurczę, też, że nie ma, że, że nie ma tutaj przycisku oznacz wszystko jako przeczytane. Samouczki. Dobra. I możemy zapisać się już na aukcję. Niestety poziom pierwszy. No ale cóż. Kolejna będzie poziomu trzeciego, więc się powinno wyrównać. Poziom pierwszy to jest jakieś pięćset dolców, aczkolwiek tutaj no to jakieś dwieście, myślę, że max. Za to powinni dawać, nie powinni dać więcej.
Vamos.
Podbijmy sobie od razu trzydzieści. Czy ktoś będzie chętny? No właśnie, bo tutaj zobaczcie. Dosyć duże śmieci. Liczę na to, że coś, coś się trafi w tej skrzyni, w tej skrzyni. Tak, hop. Śmieci na sprzedaż od razu lecą. Doniczka. dwadzieścia siedem, kolejny śmieć, piłka. Nic ciekawego, koszulina. No i tak wyjdziemy na, na, na swoim, nie? I tak będziemy do przodu. Dobra, kurde, stara książka. No nie, no bez szału. Naprawdę. Yy, proszę mi to włożyć tutaj. Grzejniczek. A nie, to jest toster, przepraszam. Też go możemy zapakować do skrzynki. To na sprzedaż tutaj jakiś młotek.
No i waza, czyli co, jakbym dał trzy stówki za to, to bym sporo przepłacił, widzę już na... Czy sporo, no. Trochę bym przepłacił, jakbym dał trzy stówy za ten magazyn. Jest naprawdę, naprawdę dziadostwo. Naprawdę trafiło się dziadostwo. Czy jestem w stanie go wyjąć? Jestem w stanie go wyjąć. Tu sobie podsuniemy. Otworzę i te garnuszki tu zapakuję również do tej skrzyni. Hop, raz, dwa. Skrzynię zamknijmy. Weźmy sobie tą koszulinę. Hmm, połóżmy ją w ten sposób oto. Ok. No i ta piłka. Dobra. Niestety ten magazyn był bardzo słaby. Zobaczmy, co nas czeka w kolejnym. O drugiej dopiero. Kurde, a mi się nie opłaca jechać do Lombardu. Z tym, bo co ja tutaj mam? Pół, pół samochodu. No dobra, przejedziemy się. Utrwali nam się droga. O, ale no nie, no ten magazyn był naprawdę bardzo kiepski. No ale co mam robić do drugiej, skoro i tak tu się nic więcej w okolicy nie dzieje. Więc przejadę się, sprzedam te rzeczy do Lombardu. Tutaj okolicznego. Może będzie dwudziesty trzeci poziom po sprzedaży tych rzeczy. Może. Wiecie co? Skrzynki nie będę sprzedawał. Skrzynkę sobie zachowam. Tutaj. Sprzedamy to, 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 to i to. No nie, nie udało się wbić dwudziestego trzeciego niestety. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Nie można mieć wszystkiego. No dobra, dwudziesty drugi, zaraz dwudziesty piąty, znaczy zaraz, jak bijemy dwudziesty piąty, to blokuje nam się aukcję poziomu czwartego, więc może więcej będzie takich ciekawszych rzeczy do, do wylicytowania. Stop! Ojej, ojej, ojej. No dobra, akurat będzie zaraz druga, więc otworzy nam się aukcja poziomu trzeciego. W Village mamy aukcję poziomu piątego, ale tylko do trzeciej, więc niestety się nie, nie, nie uda nam tam doje-, dojechać w tym czasie. Chyba że... Wiecie co, zrobimy tak. Pojadę sobie, pojadę sobie tu, wezmę udział w aukcji poziomu piątego, a później wrócę tutaj, bo to jest do siódmej. Więc wydaje mi się, że się powinienem wyrobić. No, tak zróbmy. Szkoda, że nie ma szybkiej podróży, żebym mógł się, wiecie, przemieścić pomiędzy moimi domami, no ale niestety nie można mieć wszystkiego, jak to się mówi. Mam tylko nadzieję, że się wyrobię, żeby tutaj wrócić, wygrać tam tę licytację i tu wrócić, nie? Bo raz tą wygrać, ale jeszcze trzeba będzie wystawić przedmioty na sprzedaż. W sensie podjechać do magazynu Lombardu i je tam wrzucić, nie? Już zresztą sobie ziomek nasz poradzi.
No ale no nie ma sensu marnować czasu, kurczę, na jakieś tam basic. W sumie to by była ostatnia aukcja tutaj na... w tamtym mieście. Oj, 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 oj. Kurde, ten znak, no. Nie mogę jakoś tak wyczuć tego auta. Niby ręczny, wiecie, zaciąga się, ale ona kurde leci wtedy jakby na lodzie. Nie ma prowadzenia. Tak tutaj, no z tą fizyką nie, nie, nie ma szału, nie ma szału. No zobaczcie, ręczny, a one się kręci w kółko. No dobra, no nie jest, nie jest to gokart. Nie ma co tam też jakoś płakać. Dobra, mamy godzinę. Y, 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 y. Jesteśmy, dobra, szybko, szybko, bo ona chyba tylko do trzeciej. Dzień dobry, proszę pokazywać, co tam macie. No i zobaczcie, i to są itemy. I to są itemy, co prawda są duże. Dobra, wchodzimy od razu dwie stówki.
Yep.
osiemdziesiąt. Myślę, że półtora tysiaka możemy to spokojnie wywalić. Będzie to warte sporo więcej. Dobra, dawaj sto sześćdziesiąt.
Okay.
tysiąc trzysta trzydzieści dziewięć. Czy ktoś nas przebije?
Venga.
No patrzcie.
Yep.
Półtora bez złotówki. Czy ktoś, czy ktoś, czy ktoś coś?
Okay.
Patrz, kurde, jaka kobieta. tysiąc sześćset pięćdziesiąt dziewięć. Jedna z najdroższych aukcji, jaką wygrałem do tej pory. Dobra, no ale udało się. Podjeżdżamy naszą bryką. Cofajmy. Trzeba szybko to wszystko ładować, bo nie ma tutaj czasu do stracenia. Dobra, oczywiście tak. Zacznijmy od urny. dwieście dziesięć, stan idealny. Ojejku. Mieliśmy to szybko robić, kurde, a tutaj widzę, że, że amatorka, amatorka. Zlew przemysłowy. sto pięćdziesiąt. Yy, pyk, tak, go wstawmy tutaj. W ten sposób oto. Zobaczcie, rower górski. osiemset pięć. Może trafi się jeszcze jeden. Czasami w tych magazynach trafiają się dwa rowery górskie. O, gitara już widzę. Tu jest jedna basówka, tu jest kolejna elektryczna. Elektryczna, nie basówka, tak. Mm, połóżmy ją. Hops. Weźmy sobie tą, połóżmy ją również, jedna na drugą. Co dalej? Ramię Androida. No i zobaczcie, już dwa i pół koła, nie? A gdzie tu jeszcze czemu brzeg? Jeszcze mamy dużo rzeczy do zabrania. Złoty puchar. Trzy tysie.
Czyli już podwoiliśmy wartość magazynu. Zamknięta skrzynia. No niestety zamknięta, no ale cóż. Tu jakiś piecyk, jakby go tutaj wcisnąć. Yy, dobra, na razie go tutaj odłożę po prostu. Co tu mamy? Lornetka. dziewięćdziesiąt siedem. No i to to są magazyny, a nie jakieś tam kurde. Dobra, to tego nie będziemy w ogóle podnosić. Włócznia. Dwie, dwie stówki, nie? Kolejny przedmiocik. Yy, dalej lampa. sześćdziesiąt. Już mamy trzy i pół koła ten wartość tego magazynu. Tą skrzynię postaram się tu wstawić. Obróćmy ją. A, tu zobaczcie, tu jakaś, jakiś snowboard jeszcze się przykleił. trzysta dziewięć. Aha, <laughs> że on jest niby w środku? Że jak to ma niby działać? Ta, on jest chyba jakoś... O, dobra, udało się go wyjąć. Czyżby? O nie, to... <laughs> Ta, jest zamknięte, coś się spakowało. No dobra, snowboard to jedzie z nami. Tutaj z zamkniętej skrzynki. Yy, co dalej mamy? Tutaj mamy telefon komórkowy. Kolejne trzysta, czterysta, prawie pięćset. Co dalej? Obraz. Kolejne cztery stóweczki. Yy, tak byśmy go może przekręcili. Na rower. Krzesło legendarne. Okej. Dobra, spadło, trudno. Reflektor, on też będzie sporo warty. No zobaczcie, w stanie idealnym oczywiście. Jak ja mam to ustawiać, tak? Nie spadnie? Oczywiście, że spadnie. Kołyska Judasza. Yy. I unikalna skrzynia. Sobie też weźmiemy. Czy ona jest zablokowana? Nie, ona jest otwarta. W środku, no jakaś tam bzdeta ogólnie. Przynęta wędkarska to też można olać na spokojnie. Skrzynka postawmy tutaj. Drobiazg. Co prawda drobiazg, ale nie tani. I zobaczcie, prawie sześć koła za ten magazynek, nie? Zobaczmy jeszcze, ile to krzesło warte. Cztery dychy, dobra. Rama łóżka też nie będzie jakoś tam warta, nie wiadomo ile. sto trzydzieści dwa. Yy, to bym chciał jeszcze tutaj wpakować, zabrać ze sobą. Yy, I te legendarne krzesło. Dobra, trzyma się. A, no i ten refl- reflektor. Hop. I szybko, szybko. Kurde, spadł. Dobra. Trudno. Trudno. Nie udało się go zabrać teraz, ale podjedziemy to jeszcze za chwilę, weźmiemy go z sobą.
Szybko podjeżdżamy do magazynu. Zrzucamy przedmioty z auta. Krzesełko spadło. A co z tą deską? Halo? Aha. Deska zawisła. No trudno. Skoro tak się wydarzyło, to trudno. Będzie wisiała, tak? Okej. Okay. Podjedziemy sobie, weźmiemy sobie tamtą lampę jeszcze i, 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 i udamy się szybko na, do drugiego miasta. Weźmiemy udział w licytacji trzeciego poziomu. Mamy jeszcze ponad godzinę, także myślę, że uda się to, to zrobić. Ok, tu jeszcze widzę, że coś spadło. Drobiazg nam spadł. Yy, I ta lampa. Dobra, postawmy sobie ją na razie w ten sposób. Czy coś jeszcze chcę stąd zabrać? Nie, dobra, wszystko już, reszta mi jest niepotrzebna. Udajmy się tempem do tamtego drugiego miasteczka. I czy ja tędy przejadę? Czekajcie. Tak, przyjadę. Dobra, zaznaczę sobie trasę. Oj, dobra, już pojadę tędy. Będzie szybciej. Tędy przejadę? Co mam nie przejechać? Trzeba kombinować, kurczę, mamy przecież samochód w połowie terenowy. Ojku, jak mnie wkurzają te znaki. No cóż, czasami bywa i tak. Dobra, włączmy sobie radyjko. Jak tam coś tam cyrka. Muzyczka jakaś. O, prosty kawałek trasy. Ustawmy sobie tutaj szybko rejestrację. Ok. Mamy czterdzieści minut. Dobra, przejedźmy przez stację. Czy uda nam się zdążyć na aukcję? A raczej tak, raczej tak, aczkolwiek dzień pełen, zwariowany dosyć dzień. No ale wydaje mi się, że się opłacało, kurde, tam po sześć, ko sześć koła wartości takiej, wiecie, wycenionej. Gdzie my przy sprzedaży pewnie zarobimy na tym około dziewięć koła, nie? dziewięć, a może nawet dyszkę się uda na jednym magazynie, więc no wydaje mi się, że było warto. Dobra. Zobaczymy, co nas czeka tutaj. Hello, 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 pokażcie, co wy tam macie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Nic ciekawego nie widzę. Tam jest jakiś... Aha, ten stół jest warty. Dobra, koło tysiaka na, na spokojnie za ten magazyn jesteśmy w stanie wziąć. Dobra, dajmy osiemdziesiąt, przebijmy. Kolejne osiemdziesiąt, siedemset trzydzieści dwa. Kurde, patrzcie, dziewięć stówek. Oni się targują nadal. tysiąc sto siedemdziesiąt dwa?
Nie no, muszę go kupić, no nie ma szans, nie, nie ma opcji, nie? Dobra. Weszła renoma? Weszła, dwudziesty trzeci level nam wbił. Bardzo fajnie. Dobra, zobaczymy, co my tutaj takiego mamy w tym magazynie. Tą lampę. Kurczę, ta lampa, szkoda, że te nogi jej się nie składają. Dobra, ustawię ją na razie. To możemy sprzedać. Co my tu mamy? Miecz. Trzy stówki. Sam miecz. Ok. I takie przedmioty lubię, bo one są drogie, a są małe. Kultywator. sto czterdzieści. O właśnie, i ruletka. Sama ruletka osiem stówek, widzicie. Na samej ruletce już ile, ile mamy dochodu. Dobra, co dalej? O, rem, ramię Androida. Kolejne tam parę stówek. Dobra, połóżmy je. Ops. Yy, piła stołowa. Takiego itemu jeszcze nie widziałem. Ważne, że droga. Yy, co dalej? Stolik. Yy, jakiś ta, rzadki medalion. Rzadka zabawka. No okej. Już ten magazyn nam oddał z nawiązką. Tutaj piła ręczna. Swoją drogą, kto musiał być właścicielem tego magazynu, że jest piła stołowa, piła ręczna, ale i ruletka na przykład, nie? I jakiś miecz. To wszystko, to <laughs> wszystko z, róż-, z różnej kategorii. Magazyn, o, możemy go sobie wrzucić. Zastanawiam się, czy uda nam się to jeszcze wszystko dzisiaj sprzedać tutaj w Lombardzie. Może, może, zobaczymy. Yy, medalion mieli-, mamy wyceniony, możemy go dorzucić. Teraz tak, stolik i skrzynka. Skrzynka zaplombowana, ale również może kryć różne ciekawe rzeczy. Postawimy ją sobie może w ten sposób. O, patrzcie, jak idealnie się wpasowała. Teraz tą lampę bym chciał jakoś... Kurde, piła stołowa mi spadła. A może tak po prostu tą lampę? Czekajcie, a ta piła stołowa wejdzie mi tutaj wejdzie. O, niech sobie stoi tak. A tą lampę zróbmy do góry nogami. O, i oprzyjmy ją sobie po prostu w ten sposób. Halo? O, dobra, powinno być. Stolik. Możemy położyć tutaj. Nie powinien nam spaść dokładnie. Co to jest? Naszyjnik, o, zobaczcie. Niedrogi przedmiocik, ale zawsze, zawsze coś. Dobra, i na to wszystko kładziemy kultywator i do auta. Dobra, kultywator tu zostaje. Już nie będę się po niego tutaj wracał. Tym bardziej, że mamy raptem pół godziny.
Muzyczka gra. dwadzieścia pięć minut. Czy zdążymy? Czy zdążymy do Lombardu? Raczej tak, raczej powinniśmy zdążyć. Raczej powinniśmy zdążyć. Witaj, witaj. Panie Lombardziarzu. Mam dla ciebie fajne okazy. Mam tak, to mam dla ciebie, to mam, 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 to mam. I to mam. Pytanie, czy to sprzedawać tutaj. A sprzedaję. Co mi tam? Yy... Niestety już skrzyni nie, nie, nie jestem w stanie, kurczę, zawieźć, żeby odblokować. No ale. No ale cóż. Dobrze, moi drodzy, jedziemy teraz do naszej posiadłości. Odpocząć po dniu pełnym wrażeń. Hop. Fajnie, że bardzo blisko tutaj mamy tego domku Lombard, więc jak on już będzie nasz, będziemy mieli bardzo blisko do pracy. Wygraliśmy cztery aukcje, zrobiliśmy siedem koła. Zysk na czysto trzy i pół koła. Zajebiście. No dobrze, moi drodzy, ale w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, zostawcie lajka. Liczę również na Wasz feedback w komentarzach. Przypominam także o subskrypcji, żebyście byli na bieżąco z nowymi materiałami. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.